Są ludzie, którzy całe swoje życie poświęcają jednej idei. Dla podpułkownika Alojzego Kaczmarczyka tą ideą była wolna Polska. Walczył o nią od wczesnej młodości w pierwszej Brygadzie Legionów. Gdy nad Polską zawisł mrok okupacji, stanął do walki w Armii Krajowej, sięgając wysokich szczebli dowodzenia. Po upadku Powstania Warszawskiego, jako cywil, został wywieziony do niemieckiego obozu koncentracyjnego K L Gross-Rosen, a następnie Mauthausen-Gusen. Przeżył to piekło. Wrócił do Krakowa w czterdziestym piątym roku. Mógł odpocząć, mógł milczeć, ale dla niego Polska wciąż nie była wolna. Natychmiast wstąpił do Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Ta ostatnia walka nie trwała długo. Ten były wysoki urzędnik państwowy, oficer Armii Krajowej i ocalały z Mauthausen-Gusen został aresztowany przez Komunistyczny Urząd Bezpieczeństwa i stanął przed sądem w pokazowym procesie. Wyrok: kara śmierci. Wykonany trzynastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w krakowskim więzieniu na Montelupich. Ale komunistom nie wystarczyła śmierć. Chcieli wymazać pamięć. Nie oddali ciała rodzinie. Pogrzebali go potajemnie, we wspólnym, nieznanym grobie. Dziś przywracamy mu imię. Podpułkownik Alojzy Kaczmarczyk. Cześć jego pamięci. Dziękuję za uwagę. Twoje wsparcie wiele dla mnie znaczy i jest najlepszą motywacją do dalszej pracy. Będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film i zasubskrybujesz mój kanał, aby nie przeoczyć kolejnych opowieści. Do usłyszenia!